Witam serdecznie. Miałem problemy z połączeniem się, dlatego pięć minut jestem opóźniony. Walkę toczyłem. Może będzie mnie lepiej teraz widać. Yy, miałem problem z wejściem na czata. Witam serdecznie wszystkich. Dajcie mi znać, czy w ogóle mnie słychać. Od tego byśmy zaczęli. Mam nadzieję, że mnie słychać. Olo, witam cię. Powiedz mi, czy mnie słychać w ogóle? Jarosław W, witam. Olo, jest dobrze. Okej. Super. Duczka, siemka. Sylwia, witam. Naftali, witam. Duczka, dobrze, sprzątaj. Ja dzisiaj też sprzątałem. Znaczy nie ja sprzątałem, dziewczyna sprzątała. Okej, słuchajcie. Yy... Mój przedostatni film, nie mówię o tym filmie, który dzisiaj wyrzuciłem. Mój przedostatni film o, ta, o targach i tam było również o tym sklepie zoologicznym, o tym targu, markecie. Yy, powiem wam szczerze, że jak byłem na targach, to dostałem takiego doła. Yy, wiedziałem, że coś, coś jest nie tak. Widziałem, że yy, coś, yy, coś mi po głowie biega. Jak obserwowałem te targi. Nie za bardzo wiedziałem co i powiem wam, że w taką małą depresję wręcz wpadłem, nie? A a propos depresji, to my tutaj wszyscy mieszkający, przynajmniej z tymi, z którymi mam, mam kontakt, to co pewien czas dostajemy takiego, yy, takiej, ja to nazywam chińska de, yy, depresja. To jest coś takiego, że yy, jakby nie wiemy, nie wiemy, co mamy z sobą zrobić, gdzie jesteśmy, o co tutaj chodzi, tak? To zawsze trwa tam chwilę, do momentu, kiedy się jakby nie przestawimy znowuż, ale to się dosyć często zdarza. Raz, znaczy nie często, a wielu osobom. Tak raz na dwa, na trzy lata nas coś takiego trafia. Bo tak jak wam mówiłem już niejednokrotnie, aby tutaj funkcjonować, musimy zaakceptować to, co tutaj jest. Czyli musimy, nie możemy rozkładać na elementy pierwsze wszystkich rzeczy. Jeżeli zaczynamy je rozkładać na elementy pierwsze, zaczynamy szukać jakiegokolwiek logicznego wytłumaczenia, to nie damy rady jakby funkcjonować. Robi się wtedy nam taka depresja i jakby nie łapiemy, o co chodzi. Musimy, musimy akceptować, nie analizować dlaczego, bo my nigdy w życiu tego nie zrozumiemy do końca. Także to tak się zdarza co pewien czas. To tak na wstępie, tak? Ale zaraz wam chcę parę rzeczy poopowiadać. Na początku się teraz jakby zobaczę, czy mamy jakieś informacje, żebym odpowiadać mógł na, na bieżąco. Jarosław W. To nie depresja, to niepewność. Panie Jarku, to jest, tak jak tłumaczyłem, to jest, to jest coś takiego, że tak jakby was wysłali na Marsa, wszyscy tam się zachowują inaczej. Taki film był kiedyś, kojarzę, nie wiem, czy to było, czy jakiś polski film, albo nie polski, że do samego końca nie było wiadomo, o co chodzi. Tam jeden gościu się znalazł w, na, w innym wymiarze, na innej pla-, planecie i była muszelka i do końca nie było wiadomo, do czego ta muszelka służy. I tak samo jest tutaj w Chinach. Do końca nie jesteśmy w stanie sobie tego wytłumaczyć, tych pewnych rzeczy. Tak, panie Jarku, właśnie, bo my kierujemy się logiką, yy, może nie tyle, że symbolami, tylko oni po prostu, to jest, yy, my się zawsze tutaj śmiejemy, tak, że my możemy z Afryką znaleźć jakieś wspólne elementy, tak, że oni tam załóżmy zrywają kok-, kokosy, dlaczego je zrywają? No bo trzeba jeść, budują chatę, czemu tak budują? No bo trzeba to, czyli jesteśmy w stanie jakoś to logicznie złożyć, czyli mamy jakieś tam kontakty na zasadzie wspólnych elementów, tak? Natomiast Chiny to jest inna planeta. Zupełnie. Tutaj jakby nie jesteśmy w stanie tego logicznie w wielu rzeczach, w wielu kwestiach wytłumaczyć. I tak samo, i tak samo miałem taką sytuację po wizycie na targach rek-, reklamy. Nie chodzi już o samą re-, reklamę, nie chodzi o to, co było, czego nie było. Ale przyjechałem i zderzyłem się z czymś bardzo dziwnym dla mnie, czyli zero produktów, które dwa lata temu na targach przed y, tą całą sytuacją, znaczy trzy lata na targach, jakby było tego dziewięćdziesiąt procent, yy, może osiemdziesiąt procent, a w tej chwili to było trzy procent. I za bardzo nie byłem w stanie załapać, o co chodzi. Mówię, padają, Leci wszystko na łeb, na szyję. Zaczynam jakby myśleć, tak? I powiem wam, że potrzebowałem dwóch dni, dwóch dni, żeby sobie to jakoś ułożyć w głowie. I zaraz wam powiem, jak sobie to ułożyłem i jakie jest moje, jakie jest moje zdanie na ten temat, które się jakby komponuje w to, co ja w ogóle myślę, myślę o sytuacji na świecie, ale pod kątem w powiązaniu z Chinami. Mam nadzieję, że się ze wszystkimi przywitałem. Z Tobiaszem Kucharczykiem jeszcze się nie przywitałem, więc witam, yy, witam ponownie. Nie, nie piję herbaty z cytryną. Dzisiaj piję, jak wam powiem, że to jest woda, to nie uwierzycie. Albo uwierzycie, nie wiem. No właśnie. Nie, to jest Sprite akurat. Zimno mamy w ogóle. Zimno się zrobiło, jutro ma być osiem stopni, paskudnie na dworze, nieprzyjemnie, cały tydzień do kitu był, nawet nie miałem co wam nagrać. Jarosław W. To jest zaplanowane. Chiny nie będą już fabryką dla całego świata. Nie będą i będą. I to jest właśnie, i to jest właśnie to, co bym jakbym chciałbym wam przekazać. Co mnie uderzyło na targach, ale nie myślmy w tej chwili odnośnie rek- reklamy, nie idźmy w tym kierunku, idźmy ogólnie, tak? Zero, zero produkcji y, ręcznej, czyli zero elementów, które się jakby w dziewięćdziesięciu procentach robi manualnie. No do, dokładnie, dokładnie dostałem jakby taką patelnią w łeb. I po przeanalizowaniu sobie tej sytuacji, co zauważyłem? Od groma maszyn, które mają zastąpić człowieka. Totalna redukcja y, pracowników fizycznych. Pamiętacie, jak y, gro ludzi, y, gro tam y, tych takich, no może bardziej tam, jak to się na pewno mądrzejszych ode mnie, dyskutowało na temat populacji w Chinach, że ona spada, że jest coraz mniejsza. A ja już parę lat temu mówiłem, że to nie jest tak, że to, że ona spada, to ona spada, bo to jest jakby trend na całym świecie. Natomiast Dlaczego, dlaczego chiński rząd nic w tym kierunku nie robi? Robi. Właśnie robi. Zaczynają wchodzić maszyny. To, co mówiłem w jakimś tam poprzednim live'ie, że plan jest taki, że brakującą ilość ludzi mają zastąpić maszyny. Tylko jest kwestia, czy, czy to się ładnie zejdzie i będzie szło płynnie, czy wejdzie nam jakby skokowo, że będzie okres, że takiej czkawki, nie, że o, nie ma ludzi. I muszę wam powiedzieć, że to, co widziałem na targach, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wszystko było jakby zastąpienie pracowników. Nawet reklamy wytworzone, zrobione, czyli gotowy produkt. Ja w tej chwili nie, nie mówmy o reklamie jako o reklamie, mówimy o produkcie. Gotowy produkt, dziewięćdziesiąt dziewięć procent gotowych produktów to są produkty wytwarzane na maszynach. Koniec z produktami, gdzie jest bardzo dużo, duża yy, fizyczna praca, manualna. Ostatnio dałem cztery prace do wyceny, do firm i powiem wam, że jest problem. Oszaleli. Oszaleli z cenami, to jest pierwsza rzecz. Oszaleli z terminami, to jest druga rzecz. I oczywiście spotkałem się z informacją, że niestety nie jesteśmy w stanie tego wykonać, bo nie mamy czasu. I tu musimy nad tym tematem podyskutować, bo to jest właśnie bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Ja się przywitam z następnymi. Jarosław W. Chiny będą produkować tylko produkty wysokiej technologii. Właśnie o tym chcę porozmawiać, że to zaczyna się dziać na moich oczach. To się zaczyna dziać w realu. W Chinach jest już pięćdziesiąt procent automatyzacji, mogliby więcej, ale jest problem, co zrobić z setkami milionów tak zwanych wędrujących pracowników, którzy są mniej wykwalifikowani. Tak, i to jest to właśnie, co ja mówiłem o przeskoku, czyli o kwestii zazębienia się tego elementu, bo gro ludzi, słuchajcie, pozostaje już na wsiach, pozostaje w swoich małych miasteczkach, pozostaje w tych miastach, o których wielu krzyczało jako miasta widma. Zaczynają tam, już, już zaczynają być blisko domu, blisko rodziny. Zaczynają y, chcieć pracować w niedalekiej odległości od rodziny. I zaczyna się brak pracowników.
To, co mówiłem w filmie, że parę firm dało mi informację, słuchaj Piotr, do mnie mi ludzie nie przyjechali do pracy. Yy, oczywiście pięćdziesiąt procent jest kwestii yy, testów, a pięćdziesiąt procent jest, że ludzie nie wracają i porzucają pracę. Marcin. Witam panie Marcinie. Marcin. Piotrze, wchodzę tylko na chwilę, później obejrzę całe pogaduchy. Tak, wiem, masz remont mieszkania, kojarzę bardzo dobrze. Czy jakieś zwierzęta w promieniu stu kilometrów od twojego miejsca zamieszkania, które mogą być przyczyną utraty zdrowia lub życia? <coughs> Sorry, jeszcze się nie wyleczyłem. Węże, tylko węże, nie? <clears throat> Tylko węże. Z tym jest problem. Nie wiem jak z pająkami, słuchaj, ale ja to pieruńsko się boję pająków, więc <clears throat> nawet jakbym zobaczył odległości stu metrów, to go będę omijał na dwieście metrów. <clears throat> Ale od, odpisałem ci, Marcin, na, odpisałem, że tylko węże. Staram się odpisywać, staram się odpisywać na każdy komentarz. Natomiast jeżeli mamy sytuację taką, że jest komentarz, odpowiedź i do tej odpowiedzi jest następna odpowiedź albo jakiś komentarz, to bardzo mi przykro, on mi się nie wyświetla. Czyli nie mam wyświetlonego jako nieodpowiedziane. Także ja przepraszam, jeżeli ktoś się poczuł, że ja nie odpowiedziałem, bo mówię, staram się odpowiadać na każdy komentarz, bo tak jak wiemy, nie jest to jeszcze jakaś tam olbrzymia ilość. Jarosław W. Po to jest C, likwidacja tak zwanych małych fabryk. Inaczej, co do tego tematu, to panie Jarku zaraz wrócimy, bo ja bym, może idź po, po kolei, nie ma kłopotu. Zacznijmy kwestię tego, bo to się też nam po, powiąże z całym tematem. Słyszałem bardzo wiele jakichś teorii spiskowych na zasadzie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego to jest i co to ma, i czemu ma to służyć i jak to ma dalej wyglądać. Była jedna fajna teoria, była jedna fajna teoria odnośnie, to obejrzałem u pana Pitonia, to obejrzałem odnośnie tej, tej teorii, dlaczego tak się dzieje. Tam była teoria, że yy, Chiny przygotowują się do, w razie czego, do ataku bakteriologicznego, wirusowego na tej zasadzie i testują, obracają, obrabiają cały temat zapobiegania. Ma to jakiś sens, ale uważam bardziej, że przy okazji możliwe, że jest to robione i, i jak najbardziej. Natomiast, yy, natomiast tu trzeba byłoby wrócić do podstaw i zacząć jakby rozmowę o tych wszystkich teoriach, yy, ale rozłączając naszą logikę yy, z tym, co jest w Chinach. Zastanówmy się na spokojnie, zupełnie. Wyobraźmy sobie, że jest państewko, jakiekolwiek, ma full kasy, full ludzi do pracy, bardzo mocno uprzemysłowione swoje, swoje terytorium. I ma ludzi, którzy są oddani temu państwu. Słuchajcie, Chiny mogą sobie pozwolić na to, żeby robić testy co dwadzieścia cztery godziny. Stać Chiny na to. Chiny mają od groma kasy. Tym bardziej, że jadą na strzykawkach, kurczę, na szczypawkach, tak się to teraz mówi, tak? Lecą na szczypawkach, które są produkowane w Chinach. Nie kupują tego na zewnątrz. Nie kupują. Czyli cały czas, zwróćcie uwagę, Chiny tak pracują, że pieniądze zarobione zostają w Chinach. Nie są na zewnątrz. Te pieniądze zostają w Chinach. Więc stać ich na to. Mogą robić sobie to, co... To jest tak jak gra w Monopol. Macie obstawione pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent planszy, gdzie macie już postawione wszystkie hotele. I to jest tylko kwestia czasu, kiedy ktoś stanie na waszym polu i będzie musiał becalować kasę. Wygląda to zupełnie identycznie. Tutaj się nic nie zmienia. Chiny posiadają od groma pieniędzy, Chiny posiadają od groma konsumentów i Chiny posiadają od groma ludzi, którzy to wytwarzają.
To kręci się tutaj we własnym gronie. Gro produktów, zastanawiałem się dzisiaj na temat różnicy, prawda? Chiny, załóżmy Polska. I teraz tak, kupujecie mieszkanie, macie mieszkanie, kupujecie lodówkę, pralkę, meble, tapetujecie mieszkanie, kładziecie pod, podłogi i jak wygląda sytuacja? Wszystko, co kupujecie, staracie się, żeby miało długoletnią gwarancję. Wszystko, co kupujecie, staracie się, żeby wystarczyło na pięć, dziesięć, piętnaście lat. Tylko robi się jedna bardzo nieciekawa sytuacja. Jeżeli już wszyscy wszystko mają, a taka jest sytuacja w tej chwili, to przestają potrzebować nowych rzeczy. Jeżeli przestają potrzebować nowych rzeczy, to przestają je kupować. Jeżeli przestają je kupować, to nie ma kto ich produkować. Według mnie sytuacja na rynku światowym w tej chwili jest taka, iż dziewięćdziesiąt procent ludności, która ma jakieś pieniądze, normalne pieniądze, ja nie mówię o Afryce, o biednej Afryce, o biednych Indiach, ale mówię o Europie, mówię o Stanach. Mają już wszystko. Dwa samochody, dom, yy, meble, yy, noże, wszystko mają. Nie mają na co wydawać pieniędzy. Nic nowego, nic im się nie psuje, nic im nie nawala, nie ma, nie ma gdzie wydawać pieniędzy. I gospodarka zaczyna maleć. W Chinach doprowadzono do takiej sytuacji, iż wpierw robiono eksport na świat. To była pierwsza rzecz. I Chiny do pięciu lat wstecz, nawet do, do pięciu lat wstecz, Chiny były jałowe, jeżeli chodzi o produkty. Czyli mieszkania, jak oglądacie innych youtuberów o, y, odnośnie Chin, mieszkania jałowe, one tam prawie nic nie mają. Stare meble, y, stare kafle, niepomalowane ściany, y, stara ubikacja, brzydka ubikacja. Chiny są jałowe. Chiny w tej chwili, jeżeli pracownik dostaje pieniądze, Chiny zaczną kupować produkty i napędzą tą gospodarkę jeszcze mocniej. Dlatego została zrobiona sytuacja, iż teraz, na najbliższe lata, najważniejszą rzeczą jest rynek wewnętrzny, a nie zewnętrzny. Ponieważ zewnętrzny rynek jest według mnie nasycony.
I on pozostanie nasycony do momentu, kiedy maszyny, które używacie, będą przestarzałe, lodówki będą, lodówki będą przestarzałe, pralki będą przestarzałe, wszystkie te rzeczy, telewizory przestarzałe, to wszystko, co potrzebujecie wy-, wymienić, to będzie parę lat. Dopiero będziecie chcieli kupować nowe. Natomiast w tym czasie Chiny zaczną napełniać rynek wewnętrzny chiński. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o, bo ja już muszę tutaj przeskoczyć.